Siemano, prosto z Manchesteru. Mamy finał Ligi Europy. Tak jak mówiłem, Manchester United już po pierwszym meczu znalazł się w Lidze Europy, ale musieliśmy dopełnić formalności i pokonać Bilbao jeszcze raz. Tym razem na Old Trafford i zrobiliśmy to, wygrywając 4-1. Zapraszam na odcinek. Jakie piękne to uczucie być finalistą. Cieszyć się z tego, że twoja drużyna wchodzi do finału, nie pozostawiając żadnych wątpliwości, kto na ten finał najbardziej zasłużył. Niepokonana drużyna w Lidze Europy. Jednego z głównych faworytów w finale pobiliśmy w dwumeczu 7-1. Wlepiliśmy im 7 bramek. W rewanżu w domu 4-1. 4-1. W pierwszym meczu 3-0, czego chcieć więcej? Ograliśmy Bilbao po prostu bez najmniejszych problemów, bez niczego. I oczywiście w rewanżu nie było tak kolorowo, żeby nie było, że ten mecz był taki wspaniały i cudowny, to trochę tutaj trzeba będzie się przyczepić, no bo jednak gra Manchester United mniej więcej do 65 minuty była skandaliczna. Ja, mimo mojej pewności, że my w tym finale jesteśmy, którą prezentowałem wam tutaj na kanale, chwaląc ich za tą wygraną 3-0, gdzie ludzie mi kazali mieć pokorę, że to jeszcze nic pewnego i tak dalej, a ja byłem przekonany, że Manchester United jest już w finale, to jednak ta pierwsza połowa trochę rzuciła na mnie takiego zwątpienia. Tego, że Manchester United próbuje za wszelką cenę się skompromitować i pozwolić Valverde być teraz w roli tego wygranego, bo on już dwa razy 3-0 w swojej historii przewalił, będąc trenerem Barcelony, raz z Romą, raz z Liverpoolem. I ja myślałem, że teraz gdzieś tam tliło się we mnie, że będzie to odwrót, ale nie, Manchester United nie zawiódł i w drugiej połowie pokazał, kto jest lepszą drużyną, kto zasługuje na ten finał i kto idzie po puchar. Tak jak mówiłem, tak jak zapowiadałem, to nagadałem się na tym kanale jak nikt inny chyba w ogóle, że my będziemy w finale Ligi Europy. Ja mówiłem, że my ją wygramy. Śmiali się ze mnie. Wypisywali te durne XD, że jaki finał. O czym ja gadam? Nie ma na to szans. Wyjaśni nas Sociedad. Rozjebani. Wyjaśni nas Lyon. Rozjebani. Wyjaśni nas Bilbao. Rozjebani. Teraz wyjaśni nas Tottenham. A co z nimi będzie? Sami sobie możecie dopowiedzieć, bo tak, ja wierzę w to, że my ten finał wygramy. I oczywiście to będzie pewnie ciężki mecz, podejrzewam, że najcięższy, ale my nie możemy sobie pozwolić na myślenie, że jest to mecz Premier League, w którym mamy kłopoty. My musimy pojechać tam na San Mamés, na którym już wygraliśmy 3-0 żeby pokazać, że w Europie to my jesteśmy firmą, a Tottenham nie ma czego szukać w tym finale. Jeżeli chodzi o samo spotkanie, to tak jak mówiłem, no nie było to tak kolorowo, jak ja się spodziewałem, bo jednak Bilbao jakiegoś tam lekkiego strachu napędzili. Strzelili ładną bramkę. Ludzie niektórzy twierdzą, że Onana mógł to obronić, mógł się zachować lepiej. No, ja bym się mimo wszystko nie czepiał. Takiego uderzenia mało który bramkarz byłby w stanie to wybronić i dla mnie Onana nie miał za wiele do roboty, zagrał całkiem przyzwoicie, poza takimi kilkoma nerwowymi sytuacjami, jak chociażby ta sytuacja, gdzie tam biegł wzdłuż bramki, żeby zobaczyć, czy piłka przypadkiem się nie wkręciła obok słupka, ale ogólnie okej. Zresztą jak i cała drużyna, bo można się czepiać poszczególnych zawodników. Oczywiście trzeba zganić Alejandro Garnacho, bo mógł zabić ten mecz dużo wcześniej, mógł strzelić, powinien przynajmniej jednego gola. Ta pierwsza sytuacja, gdzie mu odskoczyła ta piłka, gdzie źle sobie przyjął, jeszcze to można tłumaczyć, ale tej drugiej, po podaniu od Dorgu, o którym sobie za chwilę trochę porozmawiamy, Garnacho powinien zdobyć gola, tu nie ma żadnego wytłumaczenia, jakaś debilna próba lobowania, przecież on biegł idealnie tak, żeby minąć tego bramkarza i skierować piłkę do pustej bramki, ale to w ogóle jest ostatnio w futbolu rzadko spotykane, żeby napastnicy czy skrzydłowi mijali bramkarza. Ja nie wiem, co się stało, kiedyś to był taki rytuał niemal napastnika biegnącego sam na sam, że on bramkarza spróbuje minąć i dobić piłkę do pustej bramki. Teraz nie. Strzelają, lobują, cudują. No i strzelił Garnacho tak, że wylądował na ławce. Trzeba było go zmienić, bo był po prostu słaby. Naprawdę był słaby w tym meczu i źle się na to patrzyło. Tak samo jak na Dorgu, o którym mieliśmy wielką dyskusję na łamach grupy w trakcie meczu. Kto jeszcze nie jest, polecam dołączyć tam. Czasami są fajne wymiany zdań, można się sporo dowiedzieć, pogadać i tak dalej, także zapraszam wszystkich. Ale dla mnie Dorgu był po prostu obrzydliwie słaby. Marnował sytuację, nie dogrywał, źle się zachowywał. Absolutnie ta pierwsza połowa w jego wykonaniu to było po prostu obrzydlistwo, na które się nie dało patrzeć. Ale ogólnie był w drużynie zwycięzców. Tak jak i Garnacho, tak samo Patrick Dorgu zasługują na brawa, bo mimo wszystko bez nich by tego wszystkiego nie było. Brali w tym udział, pokonali 7-1 w dwumeczu Bilbao. Absolutnie wielka, świetna rzecz i po raz kolejny jest to materiał mega optymistyczny, bo tak, Manchester United w tej Lidze Europy dostarcza tego wszystkiego, czego brakuje przez cały sezon i ja zamierzam się tym cieszyć tak długo, jak będzie mi to dane, a będzie mi to dane jeszcze przynajmniej przez jeden mecz i mam nadzieję po meczu na ewentualnym świętowaniu sukcesu, który moim zdaniem Manchester United musi osiągnąć, to się musi wydarzyć. Umówmy się, przegrana w finale Pucharu z Tottenhamem to będzie taki cios, że my się jako kibice, jako klub po tym nie podniesiemy przez długi czas. Do tego po prostu nie może dojść. Chociaż ten rok jest dziwny, bo już Harry Kane wygrał swoje pierwsze trofeum. Teraz my nie możemy pozwolić, żeby Tottenham przerwał tą passę niewygrywania rzeczy. Chociaż ja nie jestem z tych ludzi, którzy się z Tottenhamu śmieją z tego powodu, ale mimo wszystko zostawmy to. Jest to jakaś część futbolu, która nie powinna znikać, także mam nadzieję, że to my to trofeum wygramy i wejdziemy do Ligi Mistrzów. I za rok tą Ligę Mistrzów oczywiście wygramy, w takim samym stylu, będąc niepokonaną ekipą. Druga połowa. Zmiany Rubena Amorima, które on wprowadził, czyli wprowadzenie Amada, który po prostu dał taką iskrę, żeby to wszystko ruszyło. Wprowadzenie naszej siódemki. I nieprzypadkowo o tym mówię. Mason Mount, który jest pierwszym piłkarzem wchodzącym z ławki Manchester United od czasów Davida Beckhama, który strzela dwie bramki w meczu pucharowym, tak jak Beckham w meczu przeciwko Realowi Madryt w 2003 roku. O ile dobrze pamiętam. Także tak, Mason Mount to był niewątpliwie jego wieczór, ta pierwsza bramka. Po tym jak Yoro wszedł po prostu z dryblingiem, z zagraniem, z taką świeżością pod pole karne, podanie do Mounta, ten przyjęciem sobie wypracowuje sytuację, bach! Mamy remis! Mamy remis i po tym wszystko zeszło. Jesteśmy w finale na 1000%. Mimo wszystko troszeczkę się obawiałem, że nasi piłkarze nas skompromitują i ja się bałem tego, jak ja tu siądę i przed wami o tym powiem, że my przegraliśmy i odpadliśmy, ale nie muszę, nie muszę, bo chłopaki to załatwili, wyjaśnili najlepiej jak tylko mogli. Rzut wolny, Bruno Fernandes i Casemiro, nasz wojownik, który był wypychany, wyrzucany, krytykowany, przeze mnie również. To jak się odbudował, to trzeba się absolutnie cieszyć. Trzeba bić brawo za charakter, za wolę walki. Casemiro pokazał, że jest wielkim mistrzem, że jest prawdziwym wojownikiem. To, jak on zagrał w tych dwóch ostatnich meczach, to jest naprawdę szefostwo. Na wszystkie próby odbioru piłki, których było bodajże 13, nieudane miał dwie. Absolutny szef w środku pola. Prawdziwy gość, który robi nam robotę w tej Lidze Europy i ja się nie dziwię wcale, że Old Trafford oddało mu owację na stojąco, bo chłop na to zasłużył i to jest najpiękniejsze, jak piłkarze się tak odbudowują. Nie ma wielu rzeczy lepszych w piłce niż ktoś, kto taki wraca. To, co przeżywał Harry Maguire ostatnio, to teraz właśnie przeżywa Casemiro, czyli takie redemption story, takie odkupienie, które daje mu siłę, a nam daje radość, że możemy patrzeć na takiego kogoś, kto wchodzi i po prostu zamiata przeciwników i wyprowadza nas na 2-1 i daje radość, daje oddech i daje taką satysfakcję, że United wraca robi to, co do nich należy, czyli wygrywa i pozostaje niepokonaną drużyną. Trzecia bramka, no to Rasmus Højlund, którego można się czepiać, można go chwalić, że niby pracował w tym meczu, no ale umówmy się, Hojlundował trochę. Troszeczkę Hojlundował. Ale był tam, gdzie napastnik być powinien i jakby on chociaż w co drugim meczu takiego tapina strzelał, to by było cudownie. Także wielkie brawa dla niego, 3-1. No i na koniec Mason Mount na 4-1 posyła piłkę po złym wybiciu bramkarza. Pusta bramka, on uderza z dalekiej odległości. Ja nie jestem jakimś wielkim fanem takich bramek. Oczywiście fajna sprawa coś takiego zobaczyć, ale wiecie, zawodowy piłkarz na 100 razy 99 takich sytuacji powinien trafić w tą bramkę. Mason Mount to zrobił i tutaj chciałem się zatrzymać trochę przy Mouncie, bo oczywiście to nawiązanie do Beckhama i tak dalej, to jest mocno na wyrost. To jest jeden z piłkarzy, których ciężko chwalić całościowo. Ale ostatnie mecze widać było, że on się rozkręca, że on zaczyna wyglądać coraz lepiej. I ja byłem absolutnym przeciwnikiem tego transferu. Ja go krytykowałem, ja wiedziałem, że to będzie nieudana przygoda. I umówmy się, nawet biorąc pod uwagę ten wczorajszy mecz, to wszystko to, co od niego dostaliśmy, no to można mówić jako absolutną katastrofę transferową. Ale jeżeli my Mounta utrzymamy przy zdrowiu, jeżeli uda się sprawić, żeby on nie wypadał regularnie, to ja mam wrażenie, że my przy Amorimie i jego systemie będziemy mieć pociechę z Masona. I bardzo bym tego chciał, bo to jest kolejna rzecz piękna w piłce nożnej, kiedy taki piłkarz wręcz niechciany, nienawidzony przez fanów w dużej mierze, taki już opluwany przez wszystkich, pokazuje, że jednak walczy, że zasługuje na to miejsce i że zrobi wszystko, żeby pokazać się jak najlepiej, póki w tym klubie jest. Bo nie oszukujmy się, chyba każdy z nas zgodziłby się na wymianę Mounta na jakiegoś innego piłkarza, ale tu trzeba chwalić, tu trzeba się cieszyć, bo on jest wielką częścią tego, że Manchester United jest w finale tej Ligi Europy. I jak widzicie, jestem podekscytowany, bo jara mnie to, kręci mnie to, że Manchester United jest w finale jakiegoś pucharu i nieważne, że jest to trochę mniej prestiżowy niż ten Puchar Ligi Mistrzów, ale dzięki temu, że my go wygramy, to za rok będziemy mieli podobne, mam nadzieję, emocje w Lidze Mistrzów. I tak wygramy tą Ligę Mistrzów, będziemy w niej niepokonani i ja się tego będę trzymał i w to będę wierzył. Wierzyłem w Ligę Europy, wierzyłem, że zagramy w finale. Wierzę, że my wygramy tą Ligę Europy i polecam wam taką nutkę optymizmu, jeżeli chodzi o naszą drużynę, bo już za chwilę przychodzi Premier League, dwa mecze West Ham i Chelsea i bardzo prawdopodobne, że już nie będzie tak wesoło.
Oczywiście nie zagrają wszyscy. Pewnie ci piłkarze, którzy mają zagrać w finale, dostaną może jeden mecz, może mecz i kawałek, żeby się tylko rozruszać, żeby być w tym takim, wiecie, sztosie. Ale umówmy się, no to nie będzie ta sama piłka, to nie będzie ten sam Manchester United, szczególnie w meczu przeciwko West Hamowi, na który ja się wybieram. Może zrobię wam taką relację ze stadionu, bo obiecywałem to, ale szczerze chciałbym sobie pójść tak na relaksie, po prostu cieszyć się piłką, ale jeszcze zobaczymy. No i jak nie zrobię, to myślę, że nie będziecie bardzo zawiedzeni. Widzieliście już kilka tych moich relacji stadionowych, więc wiecie, że to nie będzie jakaś wielka różnica. Poza tym, że mam trochę inne miejsce niż zazwyczaj, nie będzie to Stretford End, dla mnie też to będzie coś takiego trochę innego. Już jakiś czas nie siedziałem na innej trybunie. Jeszcze będę siedział, to jest w ogóle, wiecie, najlepsze. Nie będę stał i śpiewał, tylko będę siedział i jak prawdziwy Janusz z ogromnym brzuchem będę siedział i oglądał mecz. Także zobaczymy i mówię, cieszmy się z tego, cieszcie się tak jak ja. Spróbujcie sobie wykrzesać tą nutkę takiego optymizmu i uwierzcie, że my ten finał wygramy, że zdobędziemy trofeum, będziemy się cieszyć i będzie to punkt zwrotny w tej nowej historii Manchester United Rubena Amorima, bo ja naprawdę wierzę, że on przywróci nam te dni chwały, że on sprawi, że Manchester United znowu będzie wielki. Dajmy mu tej pozytywnej energii, dajmy mu tej siły, tej wiary, która będzie w stanie ich napędzić do tego, żeby wreszcie pokonać Tottenham w czwartym meczu tego sezonu. 3 razy już nas pobili. Ostatnio biją nas regularnie, więc wreszcie musi przyjść kres, a najlepsze ku temu będzie wielka scena na San Mamés, na której już się pokazaliśmy i wypadałoby zrobić to ponownie. Także ja się jaram, czekam na ten finał, a mamy go dzięki temu, że nasi piłkarze naprawdę w tej Europie grają jak prawdziwi herosi. Rozjebali 7-1 Athletic Bilbao. Czy ktoś w ogóle myślał o czymś takim, że do tego może dojść? 7-1. I oczywiście Bilbao nie miało Williamsów, nie miało Sanceta, Viviana, ale my też nie mamy wszystkich piłkarzy, też nie mamy wielkich, potężnych zawodników, jak chociażby Joshua Zirkzee, jak De Ligt i inni. I daliśmy im radę i ich rozklepaliśmy 7-1. 7-1. Czy wy to czujecie? I może ja przesadzam, może się jaram, ale dobrze wiecie, że ten kanał jest zbudowany na emocjach kibica i on zawsze taki będzie. To nie będzie tutaj smutne analizowanie jakichś suchych statystyk, przytaczanie jakichś nędznych, nieciekawych ciekawostek, tylko będą to czyste emocje gościa, który jara się tym, że może oglądać swój ukochany klub w akcji, a jego klub i piłkarze tego klubu odpłacają mu Czasami całkiem niezłą grą i zajebistymi wynikami od czasu do czasu, takimi jak właśnie z Athletic Bilbao. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, jak podobał wam się mecz, jak zapatrujecie się na starcie z Tottenhamem. Podyskutujmy o tym wszystkim, a na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!